My też zachęcamy. Zbiórkę zaczynamy w naszym studiu. Ewa Bobrowska-Szczepańska i Danuta Drabik. Witam was, dziewczyny, serdecznie. Więcej na razie przynajmniej o dwóch nazwiskach Ewy nie powiemy. Słuchajcie, dziewczynom dałam cynk i powiedziałam, że mają takie książki przynieść, które mogą trafić do szpitala na oddział. Dziewczyny, co wam się udało znaleźć?
Mnie się udało znaleźć książkę, która ma 30 prawie lat i jest w super stanie.
Mówcie. Naprawdę podziwiam. <laughs>
<laughs> Mam nadzieję, że będzie sporą frajdą czytanie jej.
A miałaś jakąś taką swoją ulubioną w dzieciństwie, gdzie jak...
To była właśnie jedna z tych ulubionych.
Tak, no to doceniamy <laughs> to, że się nią podzielisz.
I <laughs> na ten cel.
A Ewa?
Ja przygotowałam razem z mężem taką książkę, właśnie razem z nim, Piękna i Bestia, Kot w butach. Tutaj jest zbiór i baśni, i bajek, można sobie wybrać, poczytać. Jaś i Małgosia, Mała Syrenka, Trzy świnki, Kopciuszek.
No pięknie, to taka klasyka. Słuchajcie, ja miałam łatwiej, bo ja zajrzałam na półki mojej córki, <laughs> zrobiłam jej tam taki mały odsiew. No i myślę, że nieśmiertelne pozycje. Kubuś Puchatek, o skakaniu i dreptaniu, noc i dzień. Fantastyczne pozycje, ale są też takie rzeczy, które wiadomo, jak dziecko jest chore, trzeba go jakoś uspokoić, przygotować mu dobry sen, historyjki na dobranoc, więc myślę, że też i myślę, że tutaj są kapitalne ilustracje, które dzieci mogą i pooglądać, i poczytać. Oczywiście czekamy także na Państwa. Jeżeli ktoś ma w swojej biblioteczce takie książki, które mogłyby umilić ten czas spędzony w szpitalu dzieciakom, to można je oddawać nawet u nas w ośrodku telewizji. Zachęcamy, zapraszamy, a także w Młodzieżowym Domu Kultury. A na koniec jeszcze cudowna pozycja, bo przecież zbliżają się wielkimi krokami te takie piękne, świąteczne dni. Są tak fantastyczne historie, że mam nadzieję, że dzieci w większości w domu je będą mogli czytać te opowiastki, ale myślę, że umilą naprawdę ten czas. To dziewczyny, jednym zdaniem, co w pogodzie i co w sporcie? Ewa.
W pogodzie mroźno, będzie jeszcze w miarę słonecznie, ale opady śniegu dopiero jak się pojawią, to od soboty. No i wtedy krajobrazy mogą się tak zabielić, nie tylko w górach, ale również w całym województwie.
To dobrze, bo Mikołaj za chwilę wielkimi krokami. Super. Śnieg w okresie 6 grudnia naprawdę nikomu nie będzie przeszkadzał. A co w sporcie, Danusia?
U nas między innymi piłka nożna. Zagłębie Sosnowiec przygotowuje się do meczu z GKS-em Katowice, także naprawdę ważna potyczka.
No to będzie hicior, hicior, <laughs> także będziemy oglądać.
Hicior narodowy w niedzielę.
Polecamy i sport, i prognozę pogody, ale wcześniej gość aktualności. Widzimy się po przerwie. Do zobaczenia.